Jakby nocnego live'a.
Nocnego live'a.
Live'ik się zaczyna o dwudziestej drugiej siedemnaście, to jest Lenka.
I planujemy do dwudziestej trzeciej.
Bo jakby będą, będzie kilka części i poczekamy sobie, aż ktoś dołączy. Wątpię, że ktoś dołączy, bo jest późno.
No.
Ale...
Ciekawe, czy dołączy.
Nie, on nawet nie zna mojego kanału.
Dobra, dzisiaj będziemy robić prawdę i wyzwania.
Jest...
Zobaczymy, jak jakaś osoba dołączy, to będziemy z nią grać prawda i wyzwanie. Ona będzie zadawać pytania i wyzwania. I transmisja będzie zapisana.
No, o, już jedna osóbka jest.
Hej!
Ale na, napisz, na, napisz nam na czacie.
Witamy.
Napisz nam na czacie.
Gramy w prawdę i wyzwanie.
Ej, ja jestem adminkiem na kanale Slaytym. O, ej, to fajnie!
Fajnie.
A to nie widziałam.
Witamy.
Witamy. To nie wiedziałam, że jesteś adminem. No to dobra. Że pytanka będziecie nam zadawali, bo my
No, takie.
jest tak późno, a my sobie...
Mamy takie.
Tak, pierwszy organizerek to są takie yy, jakby takie czarne gwiazdki, serduszka, księżyce i inne takie, takie oczka kolorowe. Dwa takie, dwie przegródki takich gwiazdek i no one się tam i te, takie, nie wiem co to jest, agrest i czekaj, a tu nic, jest to pusto.
Świecących w ciemności. Ile mamy hyhy?
Ona ma jednego, ja mam chyba trzynaście, z tego co wiem. Musiałabym policzyć. Czekajcie, bo policzę. Poczekaj, to pokażę zaraz jeszcze.
To ja mogę jeszcze pokazywać. Tutaj są takie serduszka.
To ja li... To pokazuj, ja liczę ile mam hehe.
Tutaj są takie gwiazdeczki. A tutaj takie, takie i takie. Tutaj mam e, do robienia,
Tak, dobrze przeliczyłam, mam trzynaście hehe.
do robienia jakichś kolczyków, biżuterii, smyczki, karabinki i takie tam rzeczy.
Karabinczyki takie malutkie. Słabo widać. Oj. A teraz jakby, bo widać coś, bo jakby nie mamy jak wam tego inaczej pokazać.
O lala. No, bo już jest tak późno.
Jest późno, my mamy słabe światło. No tu chyba widać z tego, co ja tu mam na ekranie. Oj. Z tego, co ja mam na ekranie, no tu są kółeczka.
Co? Nie, włącz!
O kurde, prąd nam wysiadł, prąd nam wysiadł, prąd nam...
Ej, włącz! Ej, nie, bo spanują! Spanują, włącz to! Nie, ona sobie robi. Tu mamy... Ej, co to jest w ogóle X D?
To jest? Do kolczyków.
Jest jakieś coś, jakaś, nie wiem.
Do kolczyków są takie.
Pineska X D. Jakieś cośki. O, łańcuszek.
Zadawajcie nam pytania.
Tu, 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 tu jest jedna osóbka. Ej, co to jest?
Dobra.
X D łańcuch. Nie ma pytań żadnych widać. Poczekaj, bo ja ci łańcuch wyciągłem.
Zadajcie nam pytanko, co możemy...
Co mówię?
Jakieś obra. Dajcie nam wyzwanie.
Możecie nam coś tam.
Byle jakie nam dacie, to no to i tak wykonamy.
Tak słabcio, tak jakbym była w Minecraft. Oj, jakby...
Co?
No nie wiem, bo nam poka...
Co?
Popatrz, no nam, po...
O co chodzi?
nam pokazuje, że jest dobry. Jezu, Elsa. Jakby nam pokazuje, nam pokazuje, że jest dobry.
Czy co?
Jakby, no popatrz. No, no nie jest rozmazane, co nie?
Mamy Minecrafta.
No Minecrafta. W sensie trochę może widać, ale, ale to tak.
Dodawaj nam pytanko.
No jakby, Jezu, jedna osóbka. Jakbyś mogła to, nie wiem,
Przesłać do kogoś.
przesłać lawika, bo serio, no będzie trochę, będzie trochę nudno.
Weź pito. Pito.
Czekaj.
Dobra. Dawajcie nam zadania, wyzwania. A ja sobie podbijam główką.
Ale nie tucz się. Nie tucz się. Ulu kolor. Yy, mój ulu, mój...
Nikola?
Czekaj.
A.
Mój ulubiony kolor to jest fioletowy i zielony.
A mój to beżowy i różowy.
No i dobra. No to kolory, no to dobra. I nie wiem, możemy wam powiedzieć, ona ma jednego chychy, ja mam. Pokaż Arono.
Nie wiem, gdzie on jest.
W szafie jakieś, nie wiem.
<laughs> Ej, totalnie nie wiem.
Ej, weź go szukaj.
<laughs> Nie chcę się. On jest tam gdzieś pochowany.
Nie wiem, Aaron umarł.
On umarł.
Aaron został pochowany w grobie.
Ała. On umarł.
Pokażę wam skrzynkę z chupa chupsami. Ona jest pełna chupa chupsów.
Mm. <laughs> Serio, jest ponad trzeba. Ma same lizaki tam, lizaki.
Nie no, tak serio, to tam jest paczka do Chin.
<laughs>
Jest taka... Aaron? Tak się nazywa, jakby... Możesz znać Kychyty Wendy i ona jakby go uszyła. To nie, na jej kanale nie znajdziesz żadnego procesu szycia, ani że go pokazała. Bo to było jeszcze zanim, jakby zanim je zbanowali.
Miszmasz.
Jezu, my to jemy.
Miszmasz, to są Oreo.
Zanim, jakby zanim jej zbanowali kanał, to pokazywała Arona.
Jakie żelki.
On jest taki mm, karem, taki...
Ale zimna.
O, też mam chychy Arona, fajnie. Mm.
W ogóle dam ci moderatora, bo jesteś już trochę na tym live, a ja tak zawsze... Mm, czekaj. No czekaj. Mm, już ci dam.
Co to jest moderator?
Mm. Osoba, która może, nie wiem, usuwać hejty, jakieś takie te...
A. Mamy dwóch, mamy dwóch oglądających.
Mm.
Witamy kolejnego drugiego.
No dwójka jest, ale jeden. Tylko F P C Hostess pisze na czacie.
A, wyszedł.
Mm. No właśnie nie wiedziałem, że jesteś tym adminem, ale teraz wiem. Weź już tego nie pokazuj.
<laughs> To jest taki mistrz, to jest nawet jajko.
Jajko.
Tun, tun, tun.
Bardzo duże jajko.
Co tu robi smoczek albo pieszczonek?
Mm. Nie, to jest pierścionek, Jezu, <laughs> Oreo.
Czy wyjdziesz za mnie?
Ale w ogóle jak ten live będzie już trochę trwał, albo w tej, albo w drugiej części pokażę twarz na chwilę.
O.
Jakby będzie zapis, będzie taka chwila, w którym momencie pokażę twarz. Teraz lepiej widać. O, to dobrze. Mm. No nie wiem, co mam mogę pokazać. O. A, ja, a można leć te balony na wodę?
No.
<laughs> No, no.
O, witamy kolejnego
Nie wiem, no jak jest, są, są te dwie, są te dwie osóbki, jakby piszcie nam pytanka, bo serio, no nudny ten live będzie.
oglądającego. Pozdrawiamy.
osiem minut, a dużo pyta-, dużo tego pisania na czacie nie było.
O Jezus, co chwila godzina.
Ja wam dam, dam.
No. Jak jesteście za Krakowem czy za Wisłą?
Nic nie było. Co? Ej, weź to suń, idź tam, weź to.
Yy, no. Robiłyśmy sobie z Natalką takie nawzajem kalendarze.
Macie, macie jakieś zwierzaczki. Ja mam chomika, ona ma kota.
Kotka.
No kotka. Możesz ją tu przynieść.
Śpi zapewne.
Zacznij sesję pytań i odpowiedzi.
Co tam?
Tu, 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 tu.
No, a w ogóle ta książka.
To jest tam, wiesz, w ogóle się Anka wyprowadza z domu?
Dupa. Jak?
Ta babsztyl?
Jak?
No, to babsztyl się wyprowadza. Będzie pewnie mieszkała pani sama, sama, sama Amelka.
A czemu się wypowiada?
Mają jakiś dom na wsi.
I to się ciesz.
No, <laughs> i będą młodzi mogły skakać, szaleć, co chcą robić.
Nie wiem, walić piłką.
No właśnie.
Ale,
A! O!
ale nie, nie rób tak, bo zbanują.
Żyję. Ej.
Dobra, nikt nie zadaje pytań, usuwam to.
Serio? Usuwamy live'a.
Nie usuwam.
<laughs> Żartuję.
Nie live'a, tylko to jakby... Ej, czekaj, bo...
Ej, widać mi mordę?
Stop, bo widać. Było ci widać mordę.
Ej, serio? To bardzo?
A ta twoja call yy, bestie sis, no to jest moja bestie, z którą jesteś, ma kanał.
Lej.
Nie ma kanału.
Nie mam kanału niestety.
Na YouTubie nie ma, na TikToku.
Na TikToku mam.
Na TikToku ma i ma na WhatsAppie kanał. Mm.
Tak, ale nie używam go teraz tego, że nie mam neta.
Wyślę jakby tak jakoś jutro, myślę, że na ten kanał Slay na WhatsAppie, wiesz, wyślę link do tego kanału, bo teraz to już, dzisiaj to już nie dam rady.
Wow.
Co robisz? A. On nazywa się Świat Bransoletek i Hello Kitty.
I Hello Kitty. Bo ja, jakby ja jestem fanką Hello Kitty, nie obrażajcie mnie.
Ulu słodycz, o Boże, nie wiem. Chipsy. Jakby nie chipsy, to jest słodycz X D.
<coughs> Milka, Milka i Kinder Joy.
Ale czekolada. Czekolada Milka albo Kinder Joy. No.
Ja, Milka i Kinder Joy.
Dwie osóbki.
I żelki.
Witamy drugą osóbkę. Zachęcamy do pisania na czacie.
Pozdrawiamy oczywiście Was.
Mhm. Ulubiony hobby horse z waszej kolekcji. E, dobra, załóżmy, że z mojej, bo ty masz tylko Arona, to który jest jak...
<laughs> Power, Powerfly.
Możesz na moim kanale zobaczyć Powerflightie.
Firefly.
Takiego y, tarantowatego, du dużego. To jest jej ulubiony, a mój ulubiony to jest na chwilę obecną można powiedzieć, że Monte. Czekajcie chwilę. Dobra, wróciłyśmy i widzimy, już tu widzę pytanko. Będą jakieś konkursy na kanale. Tak, za niedługo <laughs> będzie taki konkursik. No, myślę, że tak na początek stycznia y, dam wam konkurs.
Hmm.
Będzie on chyba na zdjęcie. Albo na altanie, nie, nie, nie wiem.
Czekaj, bo ja dupę ciśnie.
I y, do wygrania będzie y, jakby taki gniadoszek. On jest A sześć, A pięć. Ogarnij się.
Ale na razie, na razie, na razie w tym momencie nie będzie nic, tylko w, w styczniu, nie wiem.
Gdzie się wywaliło?
Dobra.
Ja małam sobie tego się wywaliłam. Dobra, dawajcie, mam kolejne pytanie.
trzynaście. Kolejne pytanka. Trzy, dwie osóbki są, ale te druga to nie piszą na czacie. I czekaj.
O matko jedyna.
Jaki ty masz kod do telefonu?
Mówiłam ci.
Nie pamiętam.
cztery, sześć, pięć, osiem.
Ile jest później?
Mój numer telefonu? Czekaj, bo, czekaj, bo mi McDonald's zaraz przyjdzie.
Ulu danie, ulu koń ze stajni, ulubiony kanał na YouTubie, kolor włosów. Tak, najpierw y, ja.
Dania.
Moje ulubione danie to są pierogi ruskie albo ryba z ziemniakami.
To moja teraz.
Ulubiony koń ze stajni.
Czekaj, teraz moja.
Czekaj, no to zaraz powiesz.
Dobra.
Ulubiony koń ze stajni w realu, no to jest to albo Samir, albo Esej. A w, jeśli chodzi o chychy, to Monte albo yy, Anfa. Ulubiony kanał na YouTubie to jest... Nie wiem. Mm. Lubię bardzo H C A Horses, ale nie tak bardzo. I no, no nie mam ulubionego kanału na YouTubie. A kolor włosów to jest taki ciemniejszy blond. I teraz ona.
Teraz tak, ja mam ulubione danie, to jest barszcz czerwony z uszkami, z mięsem. Nienawidzę grzybów. Taka ciekawostka. I jeszcze pierogi ruskie. Yy, ulubiony koń z stajni.
No to powiedz chychy, bo ty nie ma, nie jeździsz konno, nie masz jakiegoś takiego.
To hyhy.
No to chychy.
Znaczy mam takiego koleżanki, mam takiego jednego. Ma na imię Grzywa. E, I ulubiony kanał na y ty i jeszcze kolor. To mój kanał na y ty to jest...
Mój?
Mhm. To jest Kreatylea Official y ty.
O.
I kolor włosów to taki jasny brązowy.
Taki jaśniejszy.
Taki... Mm.
To jest taki, to pokazuje jak blond by to był, no dobra, no taki brąz, ale to jest jasny brązik.
No i tak.
I to wszystko.
Czekajcie, bo zaraz mi McDonald's przyjdzie. Numer telefonu
Jezu, my maka zamówiłyśmy.
siedem trzy pięć dziewięć trzy jeden dziewięć cztery trzy.
My na dwudziestą. Cicho.
O kurde, oj powiedziałam. Oj Boże.
No ba.
Ej, mam nadzieję, że tego nie słyszeli, powiedziałam numer telefonu.
Ona właśnie podała swój numer telefonu, ale dobra.
Czy ktoś słyszał z was?
Raczej nie.
Weź napiszcie.
Ale to są dwie osóbki.
No napiszcie dwie osóbki. Czy słyszeliście mój numer telefonu?
Mm.
Chcecie jutro live'a? Aha, okej. Czyli słyszałeś albo całe, albo ostatnie, ostatnie, ostatnie sześć cyfr.
Dobra.
Okej, jak chcę, to może do mnie dzwonić. W sumie to mi nie przeszkadza za bardzo. Może...
Tak, chcę mi live'a jutro. Dobra.
Jeżeli, jeżeli y, ktoś chce mój numer telefonu, to ja mogę podać.
Nie mów.
No, bo nas zbanują jeszcze w sumie.
Nie, nie zbadam.
Teraz czyli kurde.
Jakby ja, w, jak coś to w społeczności nie podałam mój numer, ale to jest taki kontaktowy, jakby chcieli mi ktoś paczkę wysłać czy coś, to podałam.
No. Tak, i siedzimy sobie i dawajcie nam kolejne pytanka.
Nie wiem, jakie jeszcze pytanka dać, pytać. No to możemy coś o sobie opowiedzieć. No to te, dla takich osóbek, które oglądają po prostu i nie piszą, no bo widzę, że są trzy osóbki na live'iku teraz, to powiemy tak, bo wiemy, że mogą być y, osoby, które po prostu mnie nie znają, no jej też tym bardziej, bo ona rzadko na filmach występuje. To i no możemy coś o sobie zaraz opowiedzieć. Ja, jaką grę lubicie grać? Ja w Robloxa, w Star Stable Online, w Toca Boca lubię też grać. No, no nie, nie mam dalej, a, ale, ale na...
A ja, a ja to tak bardziej chyba Roblox. Czasami Avatar i Toca Boca i jeszcze na pewno w Simulator Market. To jest jedna z moich top gier, dlatego że co chwilę w nią gram. No i yy, tyle. I czasami Monopoly Go.
Jeszcze w, ja jeszcze w Simsy gram. W The Sims cztery.
Mm.
Siedź.
<laughs>
Poczekajcie, bo muszę ją uratować, bo spadła z łóżka.
Nie potrafię.
Do której będzie live? No nie wiem.
Do dwudziestej trzeciej mamy w planach.
Chcę, chcę, żeby ten live trwał z przynajmniej dwadzieścia pięć minut, trzydzieści, coś takiego. Ale żeby też nie był nudny. Jezu, nie weź się. Chyba usuwam tą ankietę, bo już się ten... Dużo osób zagłosowało.
O nie.
Czyli jutro, jutro będzie live'ik tak około szesnastej, szesnastej trzydzieści.
Minus jeden.
Jedna osoba zagłosowała na sto procent.
Sorki.
Myślę, że tak z sześć pięć minut jeszcze i będziemy powoli kończyły.
Która godzina?
Jeśli będzie do dwudziestej trzeciej, to nie będzie do, nie będę do końca. Oj, no to myślę, że no też za niedługo kończymy, bo już nas jesteśmy trochę zmęczone. Ała.
Co?
Właśnie dostałam telefonem. Ała.
<laughs> Patrzcie, co mi koleżanka zrobiła. Rozwaliła mi szybkę.
Snowflakes.
Normalnie ta szybka jest bankrutowana.
Ej, pokaż swoje Duolingo.
Boże, Duolingo nie mam.
Masz.
Nie mam.
Masz, włącz.
Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam.
Wejdź.
Nie mam.
<laughs> A weź wpis arta.
Nie mam. Po co?
Bo chcę zobaczyć, co rysowałaś.
Nie mam neta. E, na Duolingo mam sto dwadzieścia pięć dni.
Serii?
No serii, seria, nie dni. A ty ile masz?
Ja mam trzynaście iks de.
<laughs>
Ej, jak teraz patrzę na czat tego live'a, to tylko ja tu pisałam. No, bo nikt jakby, bo dołączają osóbki, ale nie piszą w ogóle na czacie.
No.
To jest takie słabe trochę, bo no, nie motywuje nas to za bardzo do robienia dalszych live'ów. Ale dziękujemy, że chociaż ty jesteś i piszesz nam te.
Możemy robić jakieś śmieszne rzeczy teraz, jeżeli chcesz. Ja to się lubię wygłupiać, nie wiem, po jakimś tam fragmencie live'u zauważyłaś, że co chwilę spadam z tego łóżka, bo uh, się wygłupiać. Żeby chociaż jakieś osobki dołączały.
Myślę, że zaraz będziemy kończyć powoli.
I, u,
Pomocy.
u, czekaj, spadł.
Z kim ja żyję? Jak chcecie, no to weź coś zrób takiego, nie wiem, dzikiego, nie wiem.
No widzisz mnie, co ja robię?
Się nie, ja nie wiem, ja się nie...
Hej!
Ja, ja, ja się nie ruszam nigdzie.
Patrzcie na mnie. O mój łeb.
Ja się...
Ratuj mnie.
Mogę pokazać twarz?
Ratuj mnie.
No bo ogólnie, no to ja myślę, że już będziemy...
Ratuj mnie.
Chodź tu, kurde.
Czekaj.
Nie przeklinaj.
Pomocy.
Jakby, chodź tu.
Przepraszam.
Dobra, cho- chodź tu, bo się żegnamy już.
O. Czekajcie. Żegnamy się.
Tak.
Jestem muzykantem.
Ale nie, nie, nie tak było.
Kon.
O Jezu, myślałyśmy, że nas zbanowali. Już, yy, no... Live'ik będzie jutro o szesnastej trzydzieści, tak jak już mówiłam.
Bye.
No i to wszystko z naszej strony.
I jeszcze moja wywalenka.
Pa!
Dobra, ała, ała, moja dupa. Już?
Jezu, pa!